A witajcie serdecznie w kolejnym odcinku naszym kulinarnym. Dziś przyrządzimy kolejne włoskie danie. Tak to już jakoś jest z tym moim gotowaniem, że zawsze jak się za coś wezmę, to idzie seriami. Były krewetki, 2 czy 3 dania, były wegetariańskie dania, a tak ostatnie było ossobuco i dzisiaj kolejna klasyka, czyli nadziewane kalmary. Bardzo proste, bardzo szybkie danie i bardzo pyszne, zapewniam. Do przyrządzenia będziemy potrzebowali około 8 oczyszczonych oczywiście uprzednio kalamarów. Nadziejemy je posiekanym bakłażanem, papryką żółtą, cukinią i, ważna rzecz, świeżutką mozzarellą, tak? Tu mamy świeżą mozzarellę, oczywiście lekko jest ucięta, ponieważ dopiero ją dziś odebrałem. Przy mnie była robiona i się oprzeć nie mogłem, więc kawałek zjadłem. <laughs> I cóż, wszystko to podsmażymy chwileczkę, później dodamy oczywiście zielone oliwki, kapary i pomidory. No i czosnek, rzecz jasna. No i tyle, ok, za chwilę wracamy. Ok, mamy tutaj bardzo mocno rozgrzaną patelnię. Nalewamy na nią oliwę z oliwek, extra virgin oczywiście. Dajmy parę sekund, żeby się zagrzała. Patelnia jest bardzo gorąca, więc zajmie to parę sekund dosłownie. Oliwa strzela. Dodajemy teraz nasze pocięte w bardzo drobną kostkę, tak? Chodzi o to, żeby były drobno posiekane te warzywa, bo kalmary są bardzo delikatne, będziemy je nadziewać. Wszystko solimy i pieprzymy. Sól, pieprz oczywiście czarny. Mieszamy pięknie.
Ok, teraz obsmażamy nasze warzywa około 3-4 minut. Chodzi o to, żeby były al dente, tak? Żeby nie były bardzo miękkie, ale żeby nie były też surowe. Po 3-4 minutach wyłączę gaz. Pozwolę warzywom troszeczkę przystygnąć i dodamy do nich mozzarellę. Chodzi o to, żeby nam mozzarella się po prostu nie roztopiła na tym etapie. Ok, dzięki. Ok, no i warzywa są już usmażone i przestudzone chwilę. Można je spokojnie wziąć <laughs> w rękę, więc są dobre. Nie roztopią się. Nie roztopi nam się mozzarella. Dodajemy teraz naszą mozzarellę. I moja wielka prośba, tak? Róbmy zawsze mozzarellę, rwijmy rękoma, tak? Nie tnijmy jej nożem, bo to brutalne. <laughs> Naprawdę brutalne i szkoda tego sera. On ma taką piękną konsystencję. Ok, teraz wszystko razem wymieszamy. Warzywa i ser. No i za chwilę wracamy, będziemy nadziewać nasze kalmary. Do zobaczenia, dzięki. Ok, wszystko mamy gotowe, więc zaczynamy. Musimy teraz nadziać nasze kalmary przygotowanym wcześniej nadzieniem. Małą łyżeczką, delikatnie. Jest to może zbyt proste, ale też nie jest bardzo, bardzo skomplikowane, tak? <laughs> Ok, po kolei. Warzywa i ser, warzywa i ser. Chodzi o to, żeby nie nadziać ich za bardzo, tak? Nie nakładajmy zbyt dużo tego farszu, ponieważ później podczas smażenia, kiedy ta mozzarella będzie się topić, to wszystko będzie wypływać i to nie będzie wyglądać ładnie. Pomagamy sobie lekko palcem. Jeszcze odrobina. Ok. I wszystko teraz spinamy wykałaczką, tak? Normalną wykałaczką. Raz, raz, raz. I możemy ją tu, powiedzmy, przełamać, żeby nie była za długa. No i tyle. I tak każdą sztukę, jedną po drugiej, ponadziewamy. No i dobra, wrócimy, jak będziemy je smażyć. Dzięki bardzo. Ok, wszystko mamy już gotowe. Na patelni mamy rozgrzaną oliwę z oliwek, oczywiście extra virgin. Wrzucamy teraz ząbek tak, lekko, lekko zduszony ząbek czosnku. Nie obieramy go, bo chodzi tylko, żeby smak oddał i tak go będziemy zabierać, żeby nam się nie przysmażył. I teraz układamy nasze kalmary. Po nadzianiu lekko je posypałem solą i pieprzem. No i okej. Wrzucamy na gorącą oliwę.
A następnie obsmażamy je dosłownie minutę, tak? Po parę sekund z każdej strony. Bardzo szybkie. I po raz kolejny powtarzam, że ekstremalnie proste, ponieważ <laughs> gotowanie jest ekstremalnie proste, jeżeli nie kombinujemy, tak? Okej. Z drugiej strony. Jeszcze parę sekund. Chodzi o to minuta, później za chwilę dodamy resztę składników. 3 minuty i done, tak? Więcej nie gotujemy, ponieważ będą overcook, będą twarde, będą jak guma. Kalmary mają naprawdę bardzo delikatne mięso. Na wysokim ogniu. Ok, minuta już minęła z pewnością. Usuwamy nasz czosnek, tak? On już nam oddał smak oliwie, nie trzeba nam go. I dodajemy około 20-25 naszych pomidorów koktajlowych pociętych w ćwiartki. 2 łyżki kaparów stołowe oraz nasze zielone oliwki. Ok, wszystko teraz smażymy jakieś 3 minuty. Bardzo szybki proces. Nie chodzi nam o to, żeby nam z pomidorów zrobił się wielki sos. Chodzi o to tylko, żeby pomidory się podgrzały, podsmażyły lekko razem z naszymi kaparami. Wszystkie smaki oczywiście, tak? Z kaparami, z kalamarami oczywiście. Wszystkie smaki nam lekko z sobą się wymieszają. Duży ogień. Pozwólmy chwilę z każdej strony przejść. Obracamy je kilka razy, tak? Żeby tak, chodzi o to, żeby z każdej strony były ładnie obsmażone.
Wierzcie mi, że pachnie to szaleńczo, obłędnie, tak? Jeszcze jakieś 2 minutki. To już zaczyna się ładnie, pomidory puściły sok, zaczyna się to wszystko fajnie dusić. No i okej, tyle. Wyłączamy gaz. Nasze danie jest gotowe i za chwileczkę wracamy z propozycją podania oczywiście. No i okej, i tyle. Nasze nadziewane kalmary mamy gotowe. Wygląda to, jak widzicie, dosyć fajnie. Smakuje, zapewniam, rewelacyjnie. Wszystko jest oczywiście świeże, wszystko jest zrobione bardzo szybko. No taka jest istota włoskiej kuchni, tak? Żeby wszystko było świeże i wszystko było pyszne. Możemy wszystko teraz to na przykład przyozdobić szyszkami kaparów. Mam takie specjalne duże szyszki kaparów. O, na przykład w ten sposób. Albo jakkolwiek tam chcecie. <laughs> No i cóż. Kolejne pyszne danie. Dziękuję bardzo. Polecam i życzę smacznego.